Targi budownictwa i targi mieszkaniowe od działki po dom oraz kujawsko-pomorskie targi inwestycyjne Invest Tor odbyły się w Centrum Targowym Park. Pojawili się producenci i dystrybutorzy wyrobów budowlanych, materiałów wykończeniowych i wyposażenia wnętrz. Były m.in. firmy oferujące technikę grzewczą.
Panie Przemysławie, co pokazujecie dzisiaj na targach w Toruniu?
Prezentujemy nowoczesne kotły gazowe kondensacyjne, kotły gazowe firmy Viessmann. Od podstawowego kotła w serii Vitodens 100 poprzez kotły Vitodens 222, Vitodens 333. Mamy w swojej ofercie, oprócz tego mamy nowoczesne pompy powietrzne serii Vitocal 200. Oprócz tego zapraszam tutaj do pokazania pompy ciepła Vitocal 200, 200G z nowoczesnymi regulatorami do stosowania do ogrzewania domów, z odwiertami pionowymi, sondami pionowymi, czyli wykonujemy w zasadzie wszystkie instalacje w domach poprzez instalacje wodne, kanalizacyjne, centralne ogrzewanie, ogrzewanie podłogowe, automatykę do ogrzewania podłogowego, kompletne kotłownie, kompletne systemy grzewcze. Dla nowocześnie budujących się obiektów mamy też bardzo dobry produkt w postaci rekuperatorów. Jakby pan redaktor pozwolił, mamy tutaj nowoczesne, wysokowydajne rekuperatory firmy Wasco.
To zatrzymajmy się tutaj na chwilę, bo brzmi to wszystko bardzo specjalistycznie.
Dobrze.
Rekuperator, o co chodzi? Powiedzmy telewidzom, którzy być może nie mają wiedzy na ten temat.
Rekuperacja, czy inaczej wentylacja pomieszczeń, odzysk ciepła z łazienek, z kuchni, z garderób, z holi, wprowadzanie świeżego powietrza podgrzanego przez powietrze, które zostaje jakby usuwane z pomieszczeń. Świeże powietrze podajemy podgrzane do pomieszczeń mieszkalnych, salon, jadalnia, pokoje mieszkalne, pokoje gościnne.
Po prostu nie marnujemy energii.
Nie marnujemy energii, zaoszczędzamy tą energię w domach. Do widzenia, dziękujemy. Zaoszczędzamy tą energię, no i mamy niższe zużycie prądu, gazu i pieniądze zostają w kieszeni.
I pieniądze zostaną w portfelu, tak jest.
Tak.
Mówiliśmy o pompie ciepła, zatrzymajmy się też chwilkę przy tym.
Tak.
To popularne rozwiązanie teraz na budowach, w domach, które powstają, nie wiem, chociażby wokół Torunia?
Tak, dzisiaj każdy zwraca dużą uwagę na energooszczędność budynku. Coraz nowsze technologie wchodzą, budynki są coraz bardziej energooszczędne, dlatego inwestorzy zwracają uwagę na właśnie minimalne koszty całego utrzymania budynku, ogrzewania pomieszczeń.
Utrzymania budynku.
I podgrzewania ciepłej wody, tak? No bo to jest jakby istota sprawy. Idziemy w kierunku energooszczędności, prezentujemy i promujemy też ogniwa fotowoltaiczne, które mamy też w swojej ofercie, żeby te systemy jakby połączyć, wzbogacić i zachęcić inwestorów do właśnie idei energooszczędności.
No z tego co wiem, to część gmin podtoruńskich dofinansowuje montowanie takich ekranów fotowoltaicznych.
Tak, już tutaj gminy się orientują, interesują się tym tematem. Można pozyskiwać dodatkowe fundusze z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Ten system dotacji jest już u nas dostępny, także służymy pomocą, poradą, poprowadzeniem całej inwestycji.
Na targach obecne były pracownie projektowe i firmy wykonawcze oferujące m.in. podłogi, okna, drzwi, bramy, ogrodzenia, rolety czy kominki. Bogatą ofertę zaprezentowali również deweloperzy, banki oraz agencje obrotu nieruchomościami.
Pani Karolina, dlaczego kupując bądź sprzedając dom czy mieszkanie warto skorzystać z pomocy fachowca?
Przede wszystkim bezpieczeństwo prawne, przede wszystkim oszczędność czasu, bo zleca klient nam tą usługę, więc to my wyszukujemy oferty z rynku specjalnie dopasowane pod jego kryteria poszukiwań i oszczędza dzięki temu czas, oszczędza również pieniądze, bo wiadomo, czas to pieniądz, bezpieczeństwo i przede wszystkim myślę, że komfort psychiczny, tak, że my się tym zajmujemy od A do Z, prowadzimy całą transakcję, pomagamy i jest to na pewno wygoda.
Jak to jest, jeżeli chodzi o klientów? Zgłaszają się ludzie, mówią, no mam do sprzedania, nie wiem, taki i taki dom, takie i takie mieszkanie. A pani doradzi w jaki sposób, nie wiem, promować je, tak, do sprzedaży, jakimi kanałami próbować je sprzedać? To tak wygląda?
Tak, właśnie tak to wygląda, że zapraszamy klientów do biura, spotykamy się również później na mieszkaniu, doradzamy, co należy zrobić, jak uatrakcyjnić mieszkanie.
Czyli czasami niezbędny jest niewielki remont po to, żeby cena była zdecydowanie wyższa, tak?
Dokładnie. Czasami tak, można by zastosować tutaj metody homestagingu, gdzie naprawdę za niewielkie kwoty można uzyskać dużo większą wartość mieszkania i my takie mieszkania sprzedajemy wtedy i są klienci zadowoleni, bo później do nas wracają.
No to troszkę o lokalnym rynku nieruchomości, tym toruńskim i podtoruńskim. Więcej domów czy więcej mieszkań? I gdzie jest większy ruch na rynku?
Obecnie zauważamy, no jak to na wiosnę, duże zainteresowanie działkami, domami w powiecie toruńskim. Niestety domy w Toruniu są dosyć drogie i nieprzystępne na każdą kieszeń, stąd powiat toruński, gminy poościenne cieszą się dużym zainteresowaniem obecnie.
No właśnie, gdzie nie spojrzeć, Zła Wieś Wielka, Lubicz, kolejne osiedla rosną jak grzyby po deszczu.
Dokładnie. Tak, Obrowo, kolejne miejscowości typu Szembekowe, które kiedyś nam się wydawały bardzo odległe, teraz zaczynają naprawdę tętnić życiem. Tam są przedszkola, asfalt, kanalizacja, wszystko zaczyna się Toruń, ten powiat idzie już jakby w głębiej, w miejscowości, które wcześniej były po prostu rolami i lasami, tak?
Mhm. No to pomówiliśmy troszkę o tej ofercie dla klienta indywidualnego, tak to nazwijmy, ale wiem, że pani specjalizuje się też w doradztwie, jeżeli chodzi o, nie wiem, chociażby hale magazynowe, tak, czy lokale użytkowe.
Oczywiście, jak najbardziej. Lokale użytkowe też, kupno, wynajem. Pomagamy. No, jeśli jest zlecenie typu szukać hali pod Toruniem, tak, czy na dużych areałach, to już wtedy współpracujemy z miastem, współpracujemy z innymi firmami, które posiadają takie nieruchomości, bo nie zawsze my mamy, więc na zlecenie klienta poszukujemy takich nieruchomości też poza Toruniem, hale magazynowe, działki, lokale, także współpracujemy również z firmami.
Zaprezentowane zostały produkty i rozwiązania z zakresu instalacji sanitarnych, wentylacyjnych i grzewczych oraz wykończenia i wyposażenia łazienek. Deweloperzy pokazali ofertę nowego osiedla w Toruniu w sąsiedztwie hali sportowej przy Bema i apartamentów na wybrzeżu.
Pani Agnieszko, co pokazujecie na dzisiejszych targach?
Obecna oferta to jest nasza inwestycja Robinia. To jest inwestycja, która jest w zasadzie w realizacji w tej chwili. Oddajemy w lipcu. Zostało nam około połowa mieszkań, także zachęcamy mieszkańców Torunia.
No to powiedzmy, co to za Robinia, gdzie te mieszkania, co to za centrum miasta?
Ulica Gołczyńskiego, można powiedzieć ścisłe centrum miasta, koło Cinema City, także blisko i do... No, tak, doskonały, koło hali widowiskowej nowo otwartej, także bardzo blisko wszędzie, na pieszo w zasadzie można powiedzieć kolokwialnie.
Doskonały punkt, można powiedzieć.
Mamy również do dyspozycji dla mieszkańców okolicy miejsca postojowe w garażu podziemnym. Gdyby ktoś nie chciał kupić mieszkania, a chciałby mieć garaż, miejsce postojowe podziemne, to zapraszamy również. Inwestycja, która jest w realizacji, Jastarnia, kolejna nasza, którą w tej chwili pokazujemy na naszych targach. Dla mieszkańców, którzy chcieliby zainwestować środki pieniężne albo na wypady jakieś takie weekendowe, może wakacyjne.
I to też mieszkania, czy tam chodzi o domy?
To są również mieszkania. 14 mieszkań plus jedno takie, znaczy lokal, można powiedzieć, inwestycyjny.
Mhm.
Także zachęcamy również.
No to zatrzymajmy się chwilę jeszcze przy Robinii. Jakie tam lokale oferujecie? Czy to są małe mieszkania, większe, jakie metraże? No i to, co najważniejsze, myślę, dla klientów, jakie ceny?
W tej chwili zostało nam około połowa mieszkań od 45 metrów do 70. To są, myślę, takie dosyć optymalne, przeważnie 2-3 pokoje z kuchniami osobnymi bądź z aneksami kuchennymi.
Czyli takie mieszkania, jakie chyba najbardziej są poszukiwane na rynku, prawda?
Tak, dokładnie, dokładnie takie. Zauważyliśmy, że na tych targach klienci najczęściej pytają o mieszkania w granicach 60 metrów, również takie mamy w ofercie. Są to mieszkania dwustronne, jednostronne, w zależności od potrzeb tutaj klienta, od gustów.
Ceny, tak jak mówiłam, 5100, 5700 na ostatniej kondygnacji. Polityka nasza cenowa jest taka, że im wyższa kondygnacja, tym cena jest wyższa. Być może dlatego, że jest winda od poziomu garażu, czyli nie ma tej bariery piętra, nie trzeba tutaj iść piechotą. To jest kolejny taki element, który jest istotny dla dzisiejszego klienta, żeby po prostu to była wygoda.
No to jeszcze przenieśmy się na chwilę nad morze i przypomnijmy tą jastarnię. Jeżeli ktoś chciałby zainwestować albo mieć fajną bazę wypadową nad polskim morzem, to warto się do Was zgłosić.
Oczywiście mieszkania od 44 metrów do 70 również, od 300 metrów do morza, także bardzo blisko. Ceny jeszcze są nieustalone, jesteśmy na etapie uzyskania pozwolenia na budowę, mamy na razie projekt, koncepcję. Za około rok, myślę, już te mieszkania będą gotowe.
Targi były też okazją do zapoznania się z ofertą planów inwestycyjnych dla miast, gmin i regionów.
Katarzyno, co pokazujecie dzisiaj tutaj na tym stoisku?
Prezentujemy ofertę inwestycyjną województwa kujawsko-pomorskiego. Reprezentujemy kilka miast. Ja jestem z Grudziądza, jest koleżanka z Włocławka, są osoby z Torunia, z Bydgoszczy, które prezentują zarówno naszą ofertę taką inwestycyjną dla dużych inwestorów, jak również działki pod domy, mniejsze działki pod usługi czy budynki. Te nieruchomości, które nasze gminy wystawiają w przetargach na sprzedaż.
Czyli chodzi o odbiorców indywidualnych, tak? I takich, którzy, nie wiem, deweloperów na przykład, którzy chcieliby budować gdzieś osiedle, tak to rozumieć?
Tak to rozumieć. Tak można to zrozumieć. To jest oferta zarówno dla przeciętnego mieszkańca, który, no nie wiem, planuje budowę domu, ale także oferta dla dużej firmy czy deweloperskiej, ale także firmy doradztwa, do których zgłaszają się większe firmy zainteresowane na przykład budową magazynu, jakiegoś centrum logistycznego, jakiejś hali.
No dobrze, no to te atuty regionu, jeżeli chodzi o ofertę tą inwestycyjną dla przedsiębiorców. Nie wiem, to, że mamy autostradę w regionie, myślę, że to jeden z podstawowych plusów, dzięki któremu taki przedsiębiorca może wybrać właśnie nasz region.
Autostrada otworzyła nasz region na świat tak naprawdę. Autostrada dała dostęp do portów, autostrada dała dostęp do Warszawy. W tej chwili droga do Warszawy znacząco się skróciła, co otworzyło nasze województwo po prostu na świat.
Skupmy się troszkę na Grudziądzu. Pani powiedziała, że jest z Grudziądza.
Tak.
Jaką ofertę właśnie ma Grudziądz dla, no nie wiem, chociażby przedsiębiorców, tak?
To są działki różnej wielkości, dostosowane do różnych potrzeb. Począwszy od małych przedsiębiorców, którzy planują zbudować coś usługowo-handlowego czy małą halę produkcyjną, a skończywszy na ogromnych inwestycjach generujących dużo miejsc pracy, generujących duże powierzchnie.
Rozumiem. Czy to są tereny uzbrojone, przygotowane już?
My mamy tereny objęte specjalną strefą ekonomiczną, w związku z czym one są w pełni uzbrojone, z dostępem do głównych dróg przelotowych. Nasze tereny są położone przy trasie średnicowej, która prowadzi bezpośrednio do węzła Grudziądz, autostrady A1. Mamy tereny Działki różnej wielkości, z różnymi przeznaczeniami w planie, tak? Część z nich jest pod usługi, część pod przemysł, pod składy, więc dla każdego coś. Oprócz tego mamy ofertę hal przemysłowych, które są w dyspozycji naszego Grudziądzkiego Parku Przemysłowego. I tą ofertę tutaj staramy się promować, ale tak jak wspomniałam, zważywszy na profil tych targów, staramy się również przedstawić ofertę pod budownictwo jednorodzinne, wielorodzinne. To są tereny Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej w Grudziądzu, tak jak wspomniałam, położone są przy drodze krajowej nr 16 oraz trasie średnicowej Grudziądza, która prowadzi do węzła autostrady A1 do węzła Grudziądz. Te tereny są uzbrojone we wszystkie niezbędne media i są podzielone drogami dojazdowymi, które zostały wybudowane po prostu w celu uzbrojenia tych terenów.
Toruń zaprezentował miejską ofertę inwestycyjną. Przedstawione zostały atrakcyjne tereny, w tym przede wszystkim tereny usługowo-produkcyjne zlokalizowane na osiedlu Jar, jak również mniejsze działki przeznaczone pod budownictwo mieszkaniowe jednorodzinne. Zwiedzający mieli też możliwość uzyskania informacji o obowiązujących na terenie Torunia zwolnieniach od podatku od nieruchomości dla przedsiębiorców.
Jesteśmy na stoisku Urzędu Miasta, który prezentuje, rozumiem, ofertę inwestycyjną dzisiaj. Jakie to nieruchomości, jakie działki, czy jakie tereny prezentujecie na targach dzisiejszych?
Oferta miasta Torunia dla inwestorów jest dosyć szeroka. Mówimy zarówno o terenach inwestycyjnych dla komercyjnych, dla działalności gospodarczej i produkcyjnej, jak i o ofercie gruntów dla zabudowy mieszkaniowej wielojednorodzinnej. Wiodące projekty miejskie w tej chwili to oczywiście osiedle Jar, które jest w tej chwili już przygotowane do inwestowania i te budowy już się toczą.
Osiedle Jar,
Również kompleks terenów inwestycyjnych na osiedlu Jar, które są położone wzdłuż ulicy Grudziądzkiej i są również dostępne do inwestowania od zaraz. Tereny położone na Grębocinie,
czyli nad Strugą, tak?
również tak zwane Grębocin nad Strugą, No i oczywiście mniejsze tereny, które są możliwe do zbycia w różnych lokalizacjach, czy to na lewobrzeżu, czy to na prawobrzeżu miasta.
Te tereny? Zatrzymajmy się troszeczkę przy tym osiedlu Jar. Mamy fajną makietę, na której wszystko doskonale widać, co tam powstanie, a po części już powstało, tak? Bo drogi, na przykład przynajmniej część dróg już się pojawiła w tym miejscu.
Ulica Watzenrodego, ulica Strobanda to są te drogi wykonane w pierwszej kolejności, które mają zapewnić połączenie obszarów tych terenów budowlanych z głównym układem komunikacyjnym miasta, czyli z ulicą Grudziądzką.
Czyli połączenie od ulicy Ugory, tak? Ta ulica Watzenrodego już istnieje, tak? W tym miejscu.
Ulica Watzenrodego już istnieje, dochodzi do ulicy Strobanda i w następnej kolejności oczywiście ulica Strobanda, połączenie do ulicy Grudziądzkiej. To jest ten szkielet, który w pierwszej kolejności jest tutaj wykonywany. Zapewnia w tej chwili dostępność tych terenów na dzisiaj.
Wiem, że na części działek już deweloperzy prowadzą swoje inwestycje, tak? Tam już pierwsze bloki powstają w tym miejscu.
Tak. Tak. Część terenów została zbyta, część terenów jest już zabudowywana. Pierwsi inwestorzy, ta zabudowa postępuje od południa w stronę, w kierunku północnym, a więc w kolejności mamy Intermarché oraz już te pierwsze człony, pierwsze komponenty osiedla mieszkaniowego wybudowane przez inwestorów, przez Budtech i przez Młodzieżową Spółdzielnię Mieszkaniową. Te inwestycje się toczą bądź są już niektóre zakończone.
Z tego co widać, część to jest zabudowa wielorodzinna, ale jest też fragment przeznaczony na zabudowę jednorodzinną. Tak to będzie wyglądało, tak?
Tak, tutaj oferta tych terenów pod inwestycje jest zróżnicowana, czyli oprócz tego osiedla zabudowy wielorodzinnej w centralnej części osiedla, w centralnej części tego terenu mamy też cały kompleks działek przeznaczonych pod budownictwo indywidualne na północy. One jeszcze nie są w tej chwili dostępne inwestycyjnie, to znaczy czekamy, aż zostaną doprowadzone sieci infrastruktury technicznej i zostanie on przyłączony komunikacyjnie.
Teren musi zostać uzbrojony po prostu, tak?
Tak jest. W pierwszej kolejności na pewno skupiamy się na uzbrojeniu i uruchomieniu inwestycyjnym tej południowej części osiedla.
Pojawiła się też Agencja Mienia Wojskowego, która w Toruniu ma na sprzedaż kilka atrakcyjnych działek.
Pani Milano, co prezentujecie dzisiaj na targach w Toruniu?
Prezentujemy ofertę inwestycyjną, nieruchomości inwestycyjne na sprzedaż.
W Kujawsko-Pomorskim, w szczególności tutaj w Toruniu.
No właśnie, to AMW co na sprzedaż oferuje w naszym mieście?
W Toruniu mamy działki położone przy ulicy Polnej. Jest to jedna działka jest to obszar 20 bodajże 2 hektarów, która jest doskonałą inwestycją na mieszkalnictwo wielorodzinne bądź jednorodzinne. Jest to duży obszar, także pozwala na różnorodne możliwości zagospodarowania takiego terenu. Przy ulicy Polnej również mamy działkę 1,5 hektarową, która jest zabudowana budynkami magazynowymi. No ona jest taka, jak że tak powiem, już od razu gotowa, bo działka większa wymaga jeszcze jakiegoś planu, koncepcji zagospodarowania, natomiast tutaj jest taka działka gotowa.
Jest zainteresowanie, nie wiem, ludzie pytają, są tutaj deweloperzy, którzy, nie wiem, chcieliby pobudować właśnie w tych miejscach osiedle, jak to wygląda?
To znaczy, wydaje mi się, że tegoroczna edycja jednak przyciągnęła klientów indywidualnych, zdecydowanie bardziej klientów indywidualnych. Mieliśmy szereg zapytań o działki typowe pod mieszkalnictwo jednorodzinne, natomiast w tej chwili w ofercie nie posiadamy czegoś takiego. Z deweloperami przeprowadziliśmy tutaj szereg rozmów, ale my jesteśmy tutaj już obecni na rynku od jakiegoś czasu, także współpracujemy, znamy się. W ubiegłym roku parę naszych nieruchomości zostało zagospodarowanych już w tym momencie przy ulicy Strzałowej powstają osiedla. To jest Polna i szosa Chełmińska, tak?
Jak duży jest ten teren?
To jest prawie 22 hektary.
Mhm. No to spore osiedle może tam powstać.
Tak, w zasadzie kilka osiedli. Tak jak mówię, można by sporządzić jakąś koncepcję zagospodarowania, przeznaczyć część tutaj w zasadzie narożną na typowe usługowe nieruchomości, do tego zaplecze mieszkaniowe. Także to jest bardzo, bardzo ciekawa.
Bo rozumiem, że to miejsce to jest skrzyżowanie Polnej i szosy Chełmińskiej, tak?
Tak, tak.
To można powiedzieć prawie, że centrum miasta na dzisiaj. Bardzo atrakcyjny punkt.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze zlokalizowana, bardzo dobra komunikacja tutaj w tym miejscu.
Mhm. Drugi z terenów?
Drugi z terenów to jest ulica Polna 7. To jest w zasadzie zaplecze tej nieruchomości. Tutaj, tak?
Działka znacznie mniejsza z tego, co widać, bo hektarowa chyba, tak?
Tak, to jest powierzchnia 1 hektara.
Duże zainteresowanie wzbudziło stoisko, na którym można było obejrzeć wizualizację apartamentów w samym centrum Torunia.
Panie Michale, to co tutaj widzimy, ta makieta, to inwestycja chyba wasza sztandarowa, o której dużo się mówi w Toruniu, bo powstaje no, w samym centrum miasta.
Dokładnie. Jest to pierwsza inwestycja tego typu w tym naszym mieście, czyli zlokalizowana na obrzeżach toruńskiej Starówki, a z drugiej strony jest to zupełnie nowy budynek, czyli dający możliwości No, mieszkania w nowym, najnowszych standardach, z dosyć wysokiej jakości materiałów wykończeniowych, z takimi atutami jak 5 minut spacerem do ulicy Szerokiej, czy bezpośrednio piękny widok na Wisłę, praktycznie niczym nie zakłócony.
Jakie mieszkania planujecie? Mam tu na myśli metraż. Czy to będą, nie wiem, rodzaj loftów, mieszkania duże, przestronne, czy nie? Czy mniejsze i na, że tak powiem, każdą kieszeń?
Generalnie jest to oferta zróżnicowana, bo mamy tutaj metraże od 50 do 158 metrów kwadratowych. Wszystkie mieszkania są mieszkaniami jednopoziomowymi. Oczywiście o podwyższonym standardzie. Niemniej jednak trzeba pamiętać, że 50-metrowe mieszkanie to jest mieszkanie, w którym mamy salon plus aneks kuchenny i sypialnię. Także to są mieszkania no, charakteryzujące się właśnie tym, że mają dużą właśnie przestrzeń tą życiową. Największe apartamenty, czyli na przykład tu jak ten pokazany na monitorze, 158 metrów, on ma 60 metrów kwadratowych samego salonu, tak do tego jeszcze 10 metrów kwadratowych kuchni, czy w aneksie, czyli ta przestrzeń salonu i aneksu to jest łącznie 70 metrów kwadratowych i piękny widok na Wisłę i most kolejowy.
No właśnie, powiedzmy troszeczkę o tej lokalizacji, jeszcze raz do niej wróćmy. Ulica Świętego Jakuba, w którym miejscu dokładnie powstaną apartamenty Wozownia?
To jest ulica Świętego Jakuba, jesteśmy tuż za pralnią wojskową, a z tyłu za naszym budynkiem jest już zlokalizowana sala gimnastyczna Liceum numer 4, tak jest dokładnie, więc jest to dokładnie to miejsce, początek ulicy Jakuba, patrząc od ulicy Warszawskiej.
Czwartego Liceum Ogólnokształcącego. A zatem część mieszkań na pewno z widokiem na Wisłę i na most kolejowy, tak?
Zdecydowana większość mieszkań zlokalizowana jest właśnie w ten sposób, żeby gwarantować ten widok na Wisłę. Mało tego, będziemy tu realizować okna w systemie horyzontalnym, czyli od podłogi niemal do sufitu. Taki szczegół, na przykład tu mamy szybę o długości 6 metrów kwadratowych, 6 metrów bieżących. I generalnie no, nie udało nam się, chociaż planowaliśmy rozwiązać to w ramach jednej szyby, ale będą dwie. Jedna o długości 4 metrów, dopiero
Tak czy siak ogromna.
no to jest 700 kilo wagi taka jedna szyba, tak? I druga już dwumetrowa. To będzie tworzyło ogromną przeszkloną powierzchnię właśnie z tym widokiem i co najważniejsze, nie ma możliwości, bo nie ma jak, żeby ktoś z innej strony zajrzał, co się dzieje w mieszkaniu.
Jaki jest termin realizacji tego przedsięwzięcia? Kiedy będzie można, nie wiem, odbierać klucze?
Myślę, że w przyszłym miesiącu rozpoczniemy już prace budowlane, czyli generalny wykonawca wejdzie na teren inwestycji, natomiast planowany termin zakończenia to jest koniec roku 2016.
Jest zainteresowanie, znaczy jest rynek na tego typu mieszkania?
Tak, tak. Mamy dużo już wstępnych rezerwacji i myślę, że to będzie się cieszyło dużym zainteresowaniem.
Pierwszego dnia targów odbyła się też konferencja Toruń – miejsce Twojego biznesu.